Dwa głośne nazwiska, które z podobnie zmiennym szczęściem pną się na szczyt. W tym sporcie każda lekcja uczy pokory, ale i determinuje. Na tym pojedynku więc nie należy sięgać po pizzę.
Nie miałem czasu na budowanie swojej kariery. Ja chciałem po prostu wejść z przytupem. Wybrałem taką drogę, nie ma dla mnie łatwych przeciwników. Potrafię się bić z dobrymi zawodnikami, potrafię nawet z nimi wygrywać. No i teraz jest Paweł Pawlak, bardzo dobry zawodnik z bardzo dobrym rekordem i przede wszystkim bardzo dobrze się bijącym. I jakby to jest kolejne wyzwanie, na które przyszedł czas.
Pawlak jest autorem jednej z najbardziej emocjonujących walk zeszłego roku i od lat środowisko wyczekiwało jego debiutu w okrągłej klatce. Witamy w K S W.
Skończył mi się kontrakt z Federacją Babilon i szukaliśmy wyzwań. Szukałem jakiejś bardzo dobrej walki, mocnej. Pokażę wszystkim, że jestem dużo lepszy od niego i pokażę prawdziwe M M A, które już tak naprawdę trenuję od osiemnastu lat.
To będzie oczywiście trudna walka, ale jest do wygrania. Muszę być skupiony, na pewno muszę zachowywać świeżość i zachować spokój, chaotycznie nie atakować, żeby nie stracić jakby tej siły.
Od drugiej rundy on zazwyczaj puchnie. W ostatniej walce wygrał przez T K O w drugiej rundzie, ale też już te łapki zaczęły schodzić.
Jest jakby średniakiem w każdej dziedzinie sportu, łącząc to wszystko, jest całkiem niezłym zawodnikiem M M A.
Konsekwentny w swoich poczynaniach jest popularny Plastinio.
Walka będzie naprawdę mocna i już nie mogę się doczekać czwartego września, żeby sprawdzić Damiana.
Samo jego przezwisko, pseudonim Plastinio, tak, już mówi o tym, że jest plastyczny, jest w ogóle jakby nie takim standardowym, mocnym, twardym zawodnikiem. On jakby układa się jak ta plastelina, którą chcesz zgnieść, ona dalej cały czas nabiera tam swoich kształtów i, i idzie dalej.
<laughs> Wiem o tym, że jestem od niego dużo lepszy i wiem o tym, że pokażę to tego czwartego września, bo ja wiem, po co tam idę. Idę tam po zwycięstwo.
Paweł, walczyłem z wieloma zawodnikami, ale nigdy nie z plasteliną. Może być to ciężkie zadanie, aczkolwiek wiem, że można ją dobrze ugnieść. Szykuj się na walkę, bądź zdrów. Pozdrawiam.
Damian, naprawdę walczyłem z wieloma zawodnikami na świecie, ale nigdy nie walczyłem z olimpijczykiem, także idę po ciebie, chcę cię mieć w rekordzie.
Jerzy Mielewski, witam Państwa. Zaczynamy wydarzenia. Przez ostatnie miesiące przyzwyczailiśmy Państwa, że zaczynamy od informacji związanych z COVID dziewiętnaście, ale nie dzisiaj. Na początek komunikat dla ludzi o mocnych nerwach. W niewyjaśnionych okolicznościach z aresztu zbiegł jeden z najniebezpieczniejszych ludzi w Europie, Roberto Soldić. Tajemnicze zniknięcie badane jest teraz przez odpowiednie służby. Zbieg ma na swoim koncie pięć mrożących krew w żyłach egzekucji. Soldić zaraz po ucieczce zaatakował przypadkową ofiarę. Niestety trzydziestoletni mężczyzna był bez żadnych szans. Powstała specjalna grupa mająca na celu szybkie schwytanie zbiega. Na jej czele stanął inspektor Kincl z czeskiej policji, który już raz miał do czynienia z Soldiciem w dwa tysiące dziewiętnastym roku. A nasza korespondentka próbowała porozmawiać z inspektorem Kinclem i dowiedzieć się o szczegóły tej bulwersującej sprawy.
Panie inspektorze, parę słów do kamery.
Roberto.
Roberto, dobrze wiem, kim jesteś. Zrobię wszystko, by cię dopaść.
Dotarliśmy do wcześniej niepublikowanych materiałów policji.
Jak to zrobiłeś? Tymi rękoma. A dokładniej? Szybko i bezlitośnie. Ty wiesz, że cię pokonam. Spróbuj.
Nebo takhle chceš žít?
Dalej chcesz tak żyć? Zaufaj mi, to ja odmienię twoje życie.
Więcej informacji na temat tej sprawy znajdziecie Państwo na stronie k s w m m a kropka com. Prosimy o zachowanie wyjątkowej ostrożności.
K S W sixty-three, Crime of the Century. Live, only on pay-per-view.
Nowy, trzydziesty sezon Ligi Mistrzów UEFA. Już jesienią tylko na kanałach Polsat Sport Premium. W drugim dniu memoriału Adama Wójcika Enea Zastal B C zmierzy się z zespołem z Opawy, a Śląsk podejmie Kijów Basket. Transmisja z hali Orbita dzisiaj od szesnastej pięćdziesiąt w Polsacie Sport. U F C ponownie w Las Vegas. W walce wieczoru w wadze piórkowej rywalem Edsona Barbozy będzie niepokonany w U F C Giga Chikadze. U F C Fight Night jutro od czwartej w nocy w Polsacie Sport. W Kopenhadze dojdzie do starcia dwóch niepokonanych drużyn grupy F. Duńczycy mają na swoim koncie trzy zwycięstwa. Szkoci po dwóch remisach w końcu zdobyli komplet punktów. Dania-Szkocja w środę pierwszego września od dwudziestej trzydzieści pięć w Polsacie Sport News. Po długiej przerwie do gry wracają eliminacje piłkarskich Mistrzostw Świata. Jako pierwsi rywalizację rozpoczną piłkarze Kazachstanu i Ukrainy. Transmisja w środę pierwszego września od piętnastej pięćdziesiąt w Polsacie Sport Extra. Na program zaprasza sponsor Grupa Interia, wydawca serwisu sport interia kropka p l.
Za nami piłkarskie Euro oraz Igrzyska Olimpijskie, czyli teraz czas na siatkarskie Mistrzostwa Europy.
Gospodarzami turnieju są aż cztery kraje, ale najwięcej spotkań zostanie rozegranych w Polsce.
Dokładnie Gdańsk, Katowice, Kraków to polskie areny Eurowoleja, a dodatkowo mecze finałowe i rozdanie medali gdzie się odbędą? W świątyni polskiej siatkówki w katowickim Spodku.
W każdej polskiej arenie mistrzostw pojawią się najlepsi dziennikarze i eksperci siatkarscy w naszym kraju, a specjalni wysłannicy będą na meczach w Finlandii, Estonii i Czechach.
Sercem turnieju będzie najnowocześniejsze sportowe studio w Polsce. To właśnie tu pokażemy ekskluzywne materiały wideo, pokażemy relacje z zakulis, ale także ciekawe dyskusje z gośćmi.
Czy tak jak podczas polskiego mundialu w dwa tysiące czternastym roku.
Wszyscy będziemy żyć emocjami siatkarskimi.
Mam nadzieję, bo polskie kibice nie jeden raz pokazają, że są najlepsze kibice świata.
A już za chwilę ciąg dalszy walki o piłkarski mundial.
I nowy sezon Ligi Mistrzów UEFA. Wszystkie mecze eliminacji oraz Champions League w sportowych kanałach Polsatu.
A skróty Ligi Mistrzów na sportinteria kropka p l.
Na program zaprosił sponsor Grupa Interia, wydawca serwisu sport interia kropka p l.
Gdy chorowałam na białaczkę, byłam daleko od wszystkiego, co kocham. Dzięki dawcy szpiku wyzdrowiałam, bo nasze geny pasowały do siebie.
Ty też możesz uratować komuś życie. Wejdź na d k m s kropka p l i dołącz do społeczności dawców szpiku.
Sponsorem programu jest P K N Orlen.
Ostatni wyścig Formuły jeden przed wakacyjną przerwą bez wątpienia przejdzie do historii. Tuż po starcie rywalizacji o Grand Prix Węgier kontrolę nad swoim bolidem stracił Valtteri Bottas i uderzył w Lando Norrisa, a ten z kolei wjechał w samochód Maxa Verstappena. Na Węgrzech sensacyjnie triumfował Francuz Esteban Ocon, dla którego była to pierwsza wygrana w historii jego startów w królowej sportów motorowych. Z dobrej strony zaprezentował się doświadczony kierowca zespołu Alfa Romeo Racing Orlen Kimi Raikkonen. Słynny Fin uplasował się na wysokiej, punktowanej dziesiątej pozycji. Po krótkich wakacjach najszybsi kierowcy świata wznawiają walkę o mistrzowski tytuł. Na czele klasyfikacji generalnej znajduje się Lewis Hamilton, ale do końca sezonu pozostaje jeszcze kilkanaście wyścigów. Najbliższy już w niedzielę w Belgii.
Sponsorem programu był P K N Orlen.
W drugim dniu memoriału Adama Wójcika Enea Zastal B C zmierzy się z zespołem z Opawy, a Śląsk podejmie Kijów Basket. Transmisja z hali Orbita dzisiaj od szesnastej pięćdziesiąt w Polsacie Sport. U F C ponownie w Las Vegas. W walce wieczoru w wadze piórkowej rywalem Edsona Barbozy będzie niepokonany w U F C Giga Chikadze. U F C Fight Night jutro od czwartej w nocy w Polsacie Sport.
W Kopenhadze dojdzie do starcia dwóch niepokonanych drużyn grupy F. Duńczycy mają na swoim koncie trzy zwycięstwa. Szkoci po dwóch remisach w końcu zdobyli komplet punktów. Dania-Szkocja w środę pierwszego września od dwudziestej trzydzieści pięć w Polsacie Sport News. Po długiej przerwie do gry wracają eliminacje piłkarskich Mistrzostw Świata. Jako pierwsi rywalizację rozpoczną piłkarze Kazachstanu i Ukrainy. Transmisja w środę pierwszego września od piętnastej pięćdziesiąt w Polsacie Sport Extra.
Jak to zrobiłeś? Tymi rękoma. A dokładniej? Szybko i bezlitośnie. Ty wiesz, że cię pokonam. Spróbuj. Dalej chcesz tak żyć? Zaufaj mi, to ja odmienię twoje życie.
Czy na K S W sześćdziesiąt trzy zobaczymy kolejną egzekucję w wykonaniu jednego z najniebezpieczniejszych zawodników w tej części świata? Mistrz w wadze półśredniej Roberto Soldic kontra nadzieja czeskiej sceny M M A, niepokonany w K S W Patryk Kincl oraz pojedynek na szczycie wagi średniej Damian Janikowski kontra Paweł Pawlak. Gala K S W sześćdziesiąt trzy już w sobotę czwartego września, tylko w systemie pay-per-view.
Julcia musi być pod opieką wielu lekarzy. Niskorosłość, opóźnienie w rozwoju, deformacje to z powodu rzadkiej choroby Silver Russell. Największym marzeniem jest, żeby Julcia szybko urosła i zaczęła ze mną rozmawiać. Mamusiu, daj mi jeść. Mamusiu, chodźmy na spacer, kocham cię.
Pomóż Julci i innym chorym podopiecznym Fundacji Polsat. Wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden o treści pomoc. Fundacja Polsat. Jesteśmy dla dzieci.
Co to jest? Nie, nie chodzi o mecz. To. Myślisz sobie Visa, firma od kart płatniczych. Ale wiesz co? Ta nazwa, która jest wszędzie, kryje w sobie coś o wiele, wiele większego.
Visa to sieć, która przenosi pieniądze stąd tu. Wprowadza tego pana do internetu, by mógł sprzedawać te dżinsy u zbocza tej góry. Łączy wszystkich ze wszystkimi, nawet gdy dzielą ich tysiące kilometrów. I tak jak kubek kawy pobudza do działania, tak Visa otwiera nowe możliwości. I działa, by połączyć wszystkich. Wszędzie, wszędzie, gdzie musisz być, wszędzie, gdzie marzysz, by być, wszędzie, gdzie walczysz, by być. To klucz do stania się kim tylko chcesz. Visa otwiera drzwi na całym świecie, by każdy z nas mógł brać udział w tej niekończącej się wymianie. Poznaj Visa. Sieć, która działa dla każdego.
Poproszę prawdziwą włoską kawę.
Mhm. Czym jest prawdziwa włoska kawa?
Najlepsze ziarna arabiki tworzące symfonię.
Uprawiane na całym świecie.
W górach. Tutaj nie. Z włoską pasją.
Chciałabym jej zaznać. Dla tych, którzy lubią robić ją po swojemu.
Mhm. Kawa, która trafia w mój gust.
Tworzona we Włoszech, mieszanka całego świata. Lavazza. Więcej niż włoska.
Odkryj wow ceny w sklepach Lidl. Już od soboty rusza mega obniżka cen na artykuły odzieżowe i przemysłowe. Przyjdź i wybierz mega okazję dla siebie. Zapłać nawet do osiemdziesiąt procent mniej i ciesz się Lidlowymi, czyli niskimi cenami.
Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla, bo promocje tam, parking ram, pam, pam, pam. Jak sobota na zapas, kup więcej, kup więcej. Jak sobota to w Lidlu i tylko
Od soboty w Lidlu karkówka wieprzowa w marynacie pięćdziesiąt sześć procent taniej, dziewięć dziewięćdziesiąt za kilogram. Wszystkie lody familijne, drugi produkt za złotówkę, miksuj dowolnie. A polskie śliwki pięćdziesiąt procent taniej, dwa czterdzieści dziewięć za kilogram. Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach.
Kolejny raz w Polsce.
Padła główna wygrana w Eurojackpot.
Marzenia spełniają się bardziej.
Następna wygrana może być twoja.
Do uzdrowiska zabieramy walizki, rodzinę i wracający ból pleców i stawów. Dlatego pod ręką mamy nowy specjalistyczny żel Olfen Max.
Nowość Olfen Max to podwójna dawka najsilniejszej substancji przeciwbólowej. Działa podwójnie, przeciwbólowo i przeciwzapalnie.
Z Olfenem Max wszystko się układa.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Olfen Max. Specjalista od bólu mięśni i stawów.
Rozświetlone wnętrze? Tak! Do niedzieli z rabatami. W Leroy Merlin piętnaście procent rabatu na lampy wiszące, ścienne, biurkowe i wiele innych. A do tego dywany nawet czterdzieści procent taniej. Leroy Merlin. Zapraszamy.
Car Vertical.
Bity? Nie. Przysięgasz?
Nie dręcz sprzedawcy pytaniami, na które nie może odpowiedzieć uczciwie. Zawsze sprawdzaj samochody na carvertical kropka p l.
Czy na K S W sześćdziesiąt trzy zobaczymy kolejną egzekucję w wykonaniu jednego z najniebezpieczniejszych zawodników w tej części świata? Mistrz w wadze półśredniej Roberto Soldic kontra nadzieja czeskiej sceny M M A. Niepokonany w K S W Patryk Kincl oraz pojedynek na szczycie wagi średniej Damian Janikowski kontra Paweł Pawlak. Zamów galę już dziś w usłudze pay-per-view i oglądaj K S W sześćdziesiąt trzy już czwartego września. Wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt czterdzieści trzy o treści numer karty dekodera. Walka. Polsat Box.
Ból pleców? Voltaren Max z podwójną siłą składnika przeciwzapalnego koncentruje się w miejscu bólu i przyspiesza leczenie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Teraz Voltaren Max także w opakowaniu sto dwadzieścia gramów. Oszczędzasz aż do dwudziestu ośmiu procent.
Please rise for the national anthem of Bosnia and